Witajcie, dzisiaj mamy walentynki, zjeżdżamy z wineczkiem, a zaraz Wam pokażę, co jest w pakach. Jak widzieliście w poprzednim filmie, byliśmy razem z Dorotą w Rzeszowie w haczykowo.pl na ich trzecich urodzinach, ale zakupy zrobiliśmy przez internet. Pokażę Wam, co jest w środku, co zamówiliśmy, jakie nowości. Jak widzieliście w naszym filmie z haczykowo.pl z ich urodzin, wrażenie właśnie zrobiło na mnie ta zalewa squidowa, Salted Squid. Jest to zalewa, którą możemy dopalać do kulek, jak również do zanęty. Na pewno sprawdzi się w moim arsenale, bo lubię zalewy typowo squidowe. Ok, odkładamy. Mamy dwie takie zalewy na początek. Zobaczymy, co dalej. Waterbox 105. Akurat dobry, bo potrzebowałem tego wariantu na drobne akcesoria, jak igły, haczyki, jakieś przypony drobne, na szybkie zasiadki, także to będzie też dobre rozwiązanie. Mam też inne produkty z tej serii. Bardzo fajny boksik, także Wam pokażę, nawet zaraz otworzymy. Zobaczcie sami. Fajny taki zgrabny boksik. Jakieś drobne akcesoria. O. Nawet i tutaj zapasowe siatki z PVA też można tutaj schować. Zamykany szczelnie, nie dostanie się żadna wilgoć. Także odkładamy fajny produkt. Zapasowe siateczki. Pokażę Wam boksik taki, który można było zakupić w haczykowo.pl. I co mamy w środku? Nożyczki, zapasowa siatka, fajny ubijak, jak widzicie. Także produkt designersko poprawiony, że tak można powiedzieć. Wcześniej też używałem tej wersji, tylko że już miało inne jakby opakowanie. To jest takie bardziej fajne, praktyczne, bo też pasuje do każdego boksa, czy tam waterboxa, ten rozmiar. Także produkt mi się sprawdzi na zasiadkach. To jest jeszcze, czy w tym wiaderku mamy też igłę. Igła taka do przepychania siatek PVA, czy tam kiełbasek PVA. Też fajny produkt. To akurat mam też, to będzie jaka zapasowa. Otwieramy kolejną pakę. Pokażę Wam, co w kolejnej paczce jest. Można powiedzieć, moi mili, że to są walentynkowe kuleczki. Oczywiście moja ulubiona seria Skopek Squid, rozmiar 18 mm. Właśnie mi ich brakowało w moim arsenale.
O i zobaczcie, zaraz Wam pokażę kolejne wiadereczka. Odkładamy paczkę. Mamy kolejne wiadereczko, również tutaj z wersją Citrus. To, co właśnie na ten sezon chcę przetestować na wczesną wiosnę. Mamy w środku dopalacz Citrus Plum Juice. Będę go używał do PVA, czy też do dopalenia kulek. Bardzo fajny właśnie produkt. Zobaczymy, jak też pachnie, nie? Bo to też... Cytrynka. Popki 15 mm. Poprawionej właśnie wersji kolorystycznej. Wersja yellow, czyli taka żółta. Ładnie pachnie. Będziemy testować. Także pokażę Wam w środku, jak wyglądają. Ok. Tutaj tak, mamy kuleczki. Kuleczki cytruza, rozmiar 20 mm. To jest nowy produkt. Także zobaczymy, jak się sprawdzi na wczesną wiosnę. Coś jeszcze w tym wiadereczku jest. No zobaczymy, co tutaj mamy. A, właśnie. Co mamy w środku? PVA. To jest też nowość. PVA Bag System. Bardzo fajne. Przetestujemy też na wiosnę. Zobaczymy, jak się nam sprawdzi. Odkładamy i otwieramy kolejny karton. Mamy również w konopi. No to też fajny produkt. Na pewno też wykorzystam na zasiadkach. Na razie mam dwa opakowania. Zobaczymy, jak będzie. To najwyżej się dokupi. Także produkt również top. Też nie otwieramy, bo są szczelnie zapakowane, więc nie ma sensu na razie tego otwierać. Woda zweryfikuje, tak? Czy się też rybom to podoba. Konopia zawsze się sprawdzała, więc tutaj jeszcze dopalona jest squidem, skopek squidem, przepraszam, skopek squid. Więc będziemy testować. Dziękuję, mili, że byliście ze mną na tym krótkim unboxingu. Kończąc, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie produktu firmy Nash, zapraszam również na dyskusję na grupę Nash Polska, ewentualnie piszcie w komentarzach, bardzo chętnie Wam pomogę i odpowiem na każde Wasze pytania. Pozdrawiam!